Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z gry Clash Royale. Niedługo też wlatuje odcineczek z mojej szafeczki Fortnite. To już chyba trzecia część. I ogólnie tak, jestem bardzo i to bardzo smutny, bo niektórzy z was mnie hejtują. Tak, niektórzy z was mnie hejtują. Ja sobie usunę kamereczkę. Niektórzy z was mnie hejtują i to po prostu mnie denerwuje. O Jezu, nie. Nie gadaj, że to jest ten zły deck. O Jezus Maria. Mega Elektro. O matko. O Jezu. O matko. O nie. O nie, to jest zły deck. Nie, no ja nie żyję. Ja mam zły deck. Póki mi kolega ustawił. Niestety. Więc mam bardzo zły deck. Mam koszmarny deck. Zapewne to przegram. O, nie mam szans. Jak mam ten deck. Bo po prostu tym deckiem nie umiem grać. Nie wiem czemu. Nie pytajcie się mnie. Po prostu nie lubię tym deckiem grać i no, <laughs> co więcej mówić. Po prostu nie lubię tym deckiem grać. To jest chyba oczywiste. O nie, no, zmarnowałam loga. No i najgorzej. Oj, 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 oj. Aha, ja nie mam dwóch wieży. O kurde. To jest mały minus. Że ja nie mam dwóch wieży, on ma. Znaczy on ma jedną wieżę. No to chyba się niczym nie różni. Dziękuję bardzo. GG, dobra gierka. To jest przegrana, więc GG. No nie mam z tym gościem ani jednych szans, jak mam ten głupi deck. Zaraz się zdenerwuję. Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć. Nara.